Ten filmik kieruję dla wszystkich kurwa weterynarzy, którzy pierdolili mi w komentarzach pod ostatnim filmikiem. Kup żwirek silikonowy i problemu nie będziesz miał. Gówno, jeszcze większy problem. Kurwa, zobaczcie sami. To coś, niebieskie gówno, pofarbowało mi płytki, teraz to nie chcę w ogóle zejść. Kosztuje dziesięć razy więcej niż ten zwykły betonowy żwirek. No i ja mówię, kurwa, lepiej zapłacić, nie wiem, niecałą stówkę za, za to urządzenie, zostawić to, nie wiem, dbać o to jakieś dwa razy w tygodniu, wyozonować całe pomieszczenie i mieć wszystko totalnie w dupie. Z góry przepraszam, bo pranie mi się robi, będzie słychać, ale to coś ma trzy tryby pracy. trzyminutowy, czy tam dziesięcio, trzydziesto i dziewięćdziesięciominutowy tryb pracy. Ja najczęściej w sumie zostawiam to na dziewięćdziesiąt minut, tak dwa razy w tygodniu, jak nie ma nikogo w pomieszczeniu i nikt się na przykład tam nie idzie wysrać. Zostawiam to na te dziewięćdziesiąt minut i wszystko jest voila. Nie dość, że jest ekologiczne, to jeszcze nie muszę ładować tony chemii, na przykład jak w takich jakichś neutralizatorach, bo to tak naprawdę gówno daje i w ogóle nie wiem, nie wiem po co ludzie to stworzyli, jak to jest najebane chemii, która tylko maskuje, a nie usuwa zapach. Jak można bez kitu za jakieś śmieszne pieniądze kupić sobie ten ozonator i mieć problem z głowy. Żeby też nie było, że używam tego tylko w łazience, ogólnie to można tego używać w sumie dosłownie, kurwa, gdzie chcecie. Ja tego na przykład używam też w samochodach, więc naprawdę mega spoko przedmiot. Jak ktoś jest zainteresowany, to dajcie mi znać w komentarzu, podeślę wam linka do stronki, z której ja to kupiłem. Nie ma żadnego problemu.